Cześć, z tej strony Kostek. Zapraszam Was na rozmowę i krótki wywiad z Rafałem, z którym przeprowadziliśmy ostatnią współpracę. Zobaczcie, jak to wyszło, jak było przed, co było w trakcie, co było po, co zrobiliśmy i co możecie zastosować do siebie. No i co? Czym się zajmujesz, jak się nazywasz i w ogóle przedstaw się, z czym przyszedłeś do mnie.
Jestem Rafał, prowadzę zdalną agencję marketingową, agencję Lead Generation. No i w sumie to zaczęliśmy współpracę, żebym poprawił swój performance, przede wszystkim w pracy, żebym mógł wykonywać zadania szybciej, no i przez to więcej, osiągnąć więcej efektów w ciągu dnia.
Tak, właśnie taki był cel, żeby najbardziej się skupić na tej, na poprawie tej pracy, no nie? Bo jeśli chodzi o ten jakby work-life balance, czy coś, tutaj się nie skupialiśmy za bardzo, bo ty tak naprawdę miałeś to już ogarnięte, jeśli chodzi o taką strukturę dnia, plus minus, więc tak naprawdę skupialiśmy się najbardziej na tym performance w pracy.
Dokładnie.
Dobra, stary, więc jakie miałeś wyzwania przed samą współpracą?
No przede wszystkim sięgałem w ciągu dnia pracy cały czas po telefon, także to był element, który chciałem wyeliminować. Chciałem na tym się skupić, no bo w ciągu dnia pracy zamiast skupić się na zadaniach, które mam do wykonania, ciągle sięgałem i roz, rozpraszałem swoją uwagę. Druga rzecz, to chciałem poprawić swój poziom energii, który nie był na tragicznym poziomie, bo takie rzeczy jak odżywianie miałem opanowane, czy jakieś, jakaś aktywność fizyczna, to zawsze było na wysokim poziomie. Natomiast sen to był taki element, który gdzieś tam był na drugim planie. Chodziłem spać w tygodniu w miarę normalnych porach, tak to nazwijmy, bo do dwudziestej trzeciej, do dwudziestej trzeciej trzydzieści starałem się już leżeć w łóżku, ale przez to, że w weekendy zdarzało mi się posiedzieć dłużej, taki wolny dzień, to zrobić sobie jakąś, jakąś noc filmową. Przez to, to, to wpływało później na brak snu, można powiedzieć, w ciągu tygodnia, bo nie mogłem zasnąć przez to, że ten rytm dobowy był rozregulowany.
Hmm. Dokładnie. Ja tutaj mam trzy rzeczy do, do podkreślenia. Pierwsza jest taka, że nasza walka, że tak powiem, z tym kompulsywnym używaniem telefonu e, mogła wydawać się dosyć prosta, bo ja, ja to, co ja ci powiedziałem, to po prostu usuń social media, bo twoim największym problemem były social media e, w naszej współpracy. E, ty tam spędzałeś dwie, czasem nawet trzy godziny dziennie e, i to ci zabierało i fokus, i po prostu sam czas, no nie? Więc jak ktoś to na to popatrzy z boku, że miałeś social media, usunąłeś je i nagle się poprawiło, to spoko, tylko że tutaj, tylko że to się wydaje proste, nie? Ale chodzi mi o to, że potem miałeś jeszcze coś takiego, że brakowało ci takiego, takiego pobudzenia, że brałeś telefon nie wiadomo po co, nie było tam tego, tych social mediów, więc czasem też wracałeś do innych aplikacji. I tak jak żeśmy gadali, to tam zacząłeś czytać maile tak kurwa z dupy, bez sensu, tylko żeby, tylko żeby się jakoś postymulować, no nie? I rozmawialiśmy o tym.
Mm.
No i właśnie chodziło też nie tylko o samą czynność usunięcia social mediów, ale też o zmianę tego przekonania, że nie musisz sięgać po telefon, że jakby możesz żyć bez niego i nie być chwilę bez niego po prostu. E, więc to też jest ważne, e, bo jakby same czynności spoko, ale jeszcze chodzi o mindset, który za nimi stoi. A jeśli chodzi o sen, e, to faktycznie ty w... tutaj też jest takich parę miskoncepcji, bo ogólnie dwudziesta trzecia, dwudziesta trzecia trzydzieści to nadal jest akceptowalny czas chodzenia spać, tak? Bo teoretycznie powinno się chodzić spać dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga, najlepsza regeneracja, tak? Ale jeszcze wchodzą tutaj nasz, nasze przyzwyczajenia, styl życia, to z kim żyjemy, tak? Może też chronotyp nawet. Nie jestem jakimś specjalnym mm, apologetą, jeśli chodzi o chronotypy, ale jakby to po prostu składa się, to wszystko składa się między innymi na to, kiedy chodzisz spać, tak? Więc jak ty chodzisz o dwudziestej trzeciej, dwudziestej trzeciej trzydzieści, to było to spoko, tylko największym czynnikiem, jeśli chodzi o jakość snu, najważniejszym, e, grającym największą rolę nie jest długość snu, no nie? Czyli nie co z tego, że ty pójdziesz o drugiej spać, jak wstaniesz o dwunastej, to nie jest najważniejsze. Najważniejsza jest regularność, tak? O której, bo po prostu w skrócie nasz organizm bardzo lubi, lubi regularność. Więc nawet lepiej, jak ty, jak ty byś chodził o tej dwudziestej trzeciej, dwudziestej trzydzieści, dwudziestej trzeciej trzydzieści spać, i tak jak żeśmy ustalili też zresztą, ale żeby to było regularnie, żeby to, żeby to było i w i w poniedziałek, piątek i w weekend. I to była właśnie też największa zmiana, jeśli chodzi o sen. Też wydaje się drobna, ale, ale tak naprawdę gra największą rolę. Regularność, jeśli chodzi o sen, jest największa, najważniejsza. No i właśnie ta zmiana, że ty chodzisz tak dwudziesta trzecia, dwudziesta druga trzydzieści, dwudziesta trzecia trzydzieści między tymi godzinami spać, to, to gra największą rolę i powoduje, że mimo, że czasem pewnie nawet śpisz sobie trochę mniej, tak, bo musisz wstać wcześniej czy coś, to jakby spowoduje, że masz mimo, mimo tego całkiem okej poziom energii, no nie? E, także, także tyle. E, czy jest coś, co cię zaskoczyło w programie? Czy to jeśli chodzi o sposób prowadzenia, delivery, czy jeśli chodzi o wyniki?
Zaskoczyło mnie w sumie pozytywnie to, że uporałem się dosyć łatwo i dosyć szybko z tym telefonem, bo nie trwało to u mnie kilka tygodni, nie musieliśmy się spotykać kilka razy w tygodniu, żebyś mi to w jakiś sposób przetłumaczył. Tylko usunąłem tę aplikację. Na początku, zanim zmieniłem przekonania, to faktycznie wracałem do tego maila chociażby, żeby sobie przeglądnąć, czy sprawdzałem, jak tam moje aktywa u brokera, albo nawet wróciłem do grania w jakieś tam gierki, które jeszcze miałem na telefonie sprzed kilku lat. No ale wtedy właśnie spotkaliśmy się, ustaliliśmy jeszcze raz te przekonania, ja sobie to poukładałem w głowie Usunąłem te, te gry i tak naprawdę teraz mogę spędzić osiem godzin w pracy i nie sięgnąć w ogóle po telefon. Także w sumie to mnie, to mnie zaskoczyło najbardziej, jak y, łatwo pozornie sobie z tym poradziłem i jak duże korzyści może to y, nieść.
No właśnie, korzyści. Co ci to przyniosło? Co ci przyniosło te wszystkie zmiany, cały program? Co ci to, co to przyniosło tobie i twojemu biznesowi?
No, zaczynając od tego trzonu, czyli właśnie od telefonu, od tej najważniejszej zmiany, same statystyki, które pokazuje mój telefon, to są, to jest jedna wielka korzyść, czyli zaoszczędzone dwie trzy godziny dziennie. Tak jak wspomniał Kostek, korzystałem między dwie a trzy godziny w ciągu dnia z telefonu. Teraz to jest jakieś piętnaście minut, wiadomo, może nawet do godziny, ale to jest korzystanie tylko i wyłącznie z aplikacji, które pomagają mi w pracy. Więc pierwsza rzecz, oszczędziłem dwie trzy godziny w ciągu dnia. Kolejna sprawa, przez wyregulowanie snu w ciągu dnia mam dużo więcej energii, bo nie zdarzają się sytuacje, że muszę zrobić jakąś drzemkę w godzinach pracy, czy nawet kawa nie jest już tak potrzebna. Teraz piję maksymalnie dwie kawy dziennie i to mi jak najbardziej wystarcza. Mogę pracować do godziny siedemnastej, czy nawet w niektóre dni do dziewiętnastej, jeżeli mam dużo rzeczy do zrobienia i jestem pełen energii do samego wieczora.
Sztos. A co jak chodzi o sam biznes? Zauważyłeś, że nie wiem, przychodzi coś łatwiej, zarabiać, zarabiasz więcej, robisz rzeczy szybciej?
No, przyspieszyłem zdecydowanie wykonywanie zadań. No i tutaj kolejny raz. Większa ilość energii, no to też wiadomo, lepszy fokus, mniej rozpraszaczy, przykładowo w postaci telefonu, nie sięgam po telefon, więc nie jestem rozproszony, ale też inne elementy, takie jak deep work. Tego też się nauczyłem z pomocą Kostka, z Twoją pomocą. Jestem w stanie w ciągu godziny, może dwóch godzin zrobić to, co wcześniej zajmowało mi pół dnia albo nawet cały dzień. No bo wykonywałem jedno proste zadanie, sięgałem po telefon, potem znowu przechodziłem do pracy. W tym momencie robię zadania dużo szybciej, więc myślę, że spokojnie robię dwa razy więcej rzeczy niż wcześniej.
No i super, super, dwa razy więcej, sztos. E, naprawdę. Kurde, y, mega dobrze mi się z tobą pracowało, stary. Mm, co, masz jakieś słowa podsumowania, co byś powiedział osobie na przykład, która się waha, jeśli chodzi o, nie wiem, działanie samemu, jeśli chodzi o zwiększenie swojego performance'u, albo jeśli chodzi o samą współpracę, dołączenie do współpracy, e, jakieś takie słowa na koniec?
Na pewno polecam pomoc Kostka, dlatego że jeżeli miałbym robić to sam, to wiem, że cały czas szukałbym wymówek. Na pewno nie, nie wdrażałbym tych elementów, o których powiedzieliśmy, tak szybko, no a jednak cykliczne spotkania z tobą wymusiły na mnie pewien, pewien nacisk. Myślę, że to głównie dzięki temu uczę się od kilku tygodni hiszpańskiego,
Hmm.
pracuję szybciej i, i chodzę spać w tych normalnych godzinach, nawet w weekendy, czyli do dwudziestej trzeciej, no bo nie ma sensu, nie ma sensu się oszukiwać, a ty jednak w pewien sposób mnie pilnowałeś i, i pytałeś, jak tam, jak tam sen, jak tam nawyki.
Tak, tak, tak. No nie. Tak, bo znaczy wiesz, jedną, jedną nogą to są spotkania co tydzień, ale jeszcze pisanie, no nie? Ja się pilnuję tego, żeby regularnie pisać, e, pilnowałem tego, żeby regularnie do ciebie pisać i sprawdzać, jak ci idzie, bo no to jest jakby ważne po prostu. Jakby tym, co ja tutaj robię, jest też e, właśnie, jak to mówiłeś, pilnowanie, no nie? Jakkolwiek by tego nie nazwać, po prostu to, że tutaj jakby jestem i sprawdzam, jak idzie, też sprawia, że te wyniki, też, te, że te wyniki są. E, I ostatnie pytanie. Czy jest coś takiego nieoczywistego, z czym się spotkałeś w programie? Czy to właśnie też jeśli chodzi o merytorykę, czy samo delivery, czy jest coś nieoczywistego w porównaniu do wszystkich poprzednich metod, których tam próbowałeś, czy o których słyszałeś?
No myślę, że poukładanie sobie przekonań, zmiana przekonań, bo tak naprawdę jeżeli przekonamy siebie, że przykładowo sen jest ważny, no to będzie nam łatwiej takie zmiany wprowadzić. Wcześniej w sumie gdzieś się o tym zawsze słyszało, żeby chodzić spać o między dwudziestą pierwszą a dwudziestą trzecią, ale nigdy nie brałem tego na poważnie, a jak zgłębiłem temat i później przetestowałem, no to zauważyłem, że faktycznie jest to istotna sprawa.
Dobra. Super, stary, mamy to. Dzięki wielkie.
Dzięki.